Gdzie jadę teraz do domu, do Roszana. Mi bardzo mnie nudzi, ale miałam taki pomysł, jak ponagrywam na tablecie. Mam, ładuję, dlatego nie mam rozładowane ostatnio. Widzowie, wiecie, gdzie ja byłam? Byłam, jechałam, poczekaj. Już no, ale muszę przypomnieć. W czwartek jechałam tu, a piątek to moja siostra Julka jechała. I ma malutką siostrę, ona się nazywa się, no, Marysia. I właśnie, no właśnie, my tam pojechaliśmy, dlatego jej mama pozwoliła nam, ale to jest moja ciocia i Julka, to jest jej ciocia. I moja też ciocia. Tylko właśnie gdzieś Julka tu jest, tylko przodem jedzie, dlatego byłam sobie, byłam najpierw w McDonaldzie, dlatego chciało mi jeść, a frytki nie zjadłam, dlatego nie lubię frytek. Chciałam sobie burgerka, bo nie wiem, jak to się nazywa się, ale tylko i też chciałam sobie kawę, a ja sobie chciałam wodę i właśnie mam tu na dole napisane. Właśnie pokazuję drogę tam, gdzie jestem. Już dużo czasu już nagrywam, ale a tam mogę sobie ponagrywać. Na W, potem na P, na CP, dlatego miałam 40, potem paliwa 40, a teraz 40 paliwa i później 39, a potem 30 8. Tyle nie mam. Ale teraz mam. Nie, nie znam, ale mogę wam powiedzieć. 4, 4, 8, 8. To znaczy 4, 4, 8. Tyle mam. Okej. Jak co, to ja sobie położę tu nogi, jak co, rodzice. O, teraz dobrze. O, przesłoniłam, przepraszam. O, tak mogę sobie zrobić. Nie wiem, ja chyba te miasto nie pamiętam chyba. Ale nie wiem.
Jednorożec.
Nie wiem, ale mój ojciec coś powiedział do matki. Ale ja tam. Ale gówna piosenka stara leci. Mam kijankę jak co, kija. No kurczę. Co, nie mogłeś zatrąbić? Co, ja nie umiem jeszcze kierować.
Siadaj tutaj.
Tato, to zrobiłeś. Jestem już prawie dorosła.
W RMF FM za nami są spore utrudnienia, spore
Ale tam muszę jeszcze raz zacząć, ale tego mam dużo tego. I właśnie mogę. Latem. Sobie drugi odcinek nagram na tablecie. Pa!